Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends, proszę Państwa. Odcinek po odcinku można zauważyć, że nagrywany, ponieważ no mało czasu, mało czasu mam w tym tygodniu i tak się zastanawiałem, czy tu jakiś test może zdążę, ale no nie zdążę, słuchajcie. Arena live zamknięta, także to jeszcze przed nami. Mariczka już ubrana, Mariczka już wyksiążkowana, także jeszcze sobie ją zostawię sobie ją troszkę na później. Walkanen też już gotowy, można by powiedzieć. Ale ja tak wpadłem na coś, co mówiłem też ostatnio. Tak sobie pomyślałem, że chcę się z wami podzielić, tak z mojej kolekcji, tylko i wyłącznie takimi czempionami, które ja zrobiłem, które mnie strasznie pozytywnie zaskoczyły. I wybrałem sobie takie trzy legendy i trzy epiki, które tak jakoś wydają mi się takie, może dla niektórych oczywiste, może bez wątpienia jakoś robione przez większość z was, ale może u kogoś w wolcie siedzą. Może tak jak ja miałem często takie momenty, że patrzyłem na ten volt i tak patrzę, kogo następnego, kto mi się przyda, kto jest dobry, kto jest warty poświęcenia tych pięciu kurczaków, bo jednak to pięciu kurczaków nie dla wszystkich jest taką łatwą i oczywistą sprawą, żeby kogoś, nie wiem, poświęcić, wyksiążkować jakąś legendę, słuchajcie, no to wymaga troszkę poświęcenia tych zasobów. Więc dzisiaj pogadamy o takich trzech zawodnikach. Trzech zawodnikach, zawodniczkach. Od kogo zaczniemy? Może od epików zaczniemy. Może od epiku zaczniemy. Pierwszym takim epikiem, który dla mnie był nieoczywisty. Nieoczywisty do zrobienia, ale bardzo miło mnie zaskoczył i pomógł mi tak naprawdę w wielu, wielu obszarach, szczególnie też gdzieś na środku gry, jak to się mówi, w takim mid-game'ie. Jest Vergis. Vergis, słuchajcie, jeśli mierzyliście z nim się, jak nie byliście jeszcze mocni, nie wiem, czy z was, czy pamiętacie, ale Vergis, jak się go napotyka na fali, to jest tak niesamowicie frustrujący czempion. Tak po prostu denerwujący z tym ciągłym buffowaniem siebie, z tymi shieldami, z tym protektem, no bo jak tu na niego zobaczymy, co on tu ma właściwie. Na A1 atakuje jednego przeciwnika, 50% szansy na umieszczenie reflect damage'u na losowego sojusznika na dwie tury. Na A2 umiejętność 3-turowa. Jak widzicie, tutaj możemy sobie też podpatrzeć, ile on książek wymaga. Tutaj 4, tutaj jedna i tutaj dwie. Także słuchajcie, naprawdę niewiele, niewiele trzeba książek epickich, żeby takiego Vergisa tutaj w pełni sobie wyksiążkować nawet.
No myślę, że to bezproblemowo, bo wiecie, to jest taki też ja wiem, że jak ktoś ogląda ten materiał i już jest w takim late game i tutaj się to już te epickie książki to już w postaci pewnie ponad 100 siedzą i po prostu sobie czekają na jakiegoś epika, który może wskoczy, może nie. Tak? Swoją drogą ostatnio pomyślałem, że ciekawe, jakby był taki, wiecie, przelicznik, że książki epickie dałoby się wymienić na legendarne. Powiedzmy, że 10 epickich książek dałoby się wymienić na jedną legendarną. Mi tak przyszło ostatnio do głowy. Nie wiem, czy to by była dobry przelicznik, ale zawsze by to dawało możliwość, żeby sobie legendy jakieś wyksiążkować. No a to tak zupełna dygresja. Wracamy do A2 Vergisa, który umieszcza Continuous Heala, Increase Speeda i Reflect Damage na wybranego sojusznika na 3 tury. Również umieszcza Ally Protect na wszystkich sojuszników oprócz tego czempiona i umieszcza również Increase Defense na tego czempiona na dwie tury. Niesamowicie, tutaj można pomóc jakiemuś konkretnemu sojusznikowi tymi trzema debuffami, żeby go tu utrzymać przy życiu. Fajna, fajna umiejętność, która pozwala naprawdę tutaj trzymać przy życiu nasz składzik. I tutaj mamy jeszcze ten pasywny efekt, który umieszcza shielda na tego czempiona równemu 10% maksymalnego zdrowia na dwie tury, kiedykolwiek ten czempion traci 10% lub więcej maksymalnego zdrowia zadanego jednym uderzeniem. To jest po prostu, jak go bijecie, to jest, można by powiedzieć, że ten shield, on ciągle w niego wchodzi. Ciągle jest i jest i jest i tak jakby tutaj on ten continuous heal jeszcze tutaj, o którym za chwilę pogadamy i te umiejętności, które pozwalają utrzymać całą drużynę albo jego. Tutaj mamy umieszcza continuous heala na tego czempiona na dwie tury za każdym razem, kiedy jego HP spada poniżej 50% zdrowia. I to jest tak samo, jego przeżywalność od razu wzrasta. Słuchajcie, jest to postać, jakbyście się zastanawiali, dlaczego u mnie jest w Destroy secie. Ja go tutaj kiedyś korzystałem z tego Vergisa. On jest w stanie Skaraba o tak. Tak wysolować. Z tą swoją przeżywalnością, z tym shieldem. No a ten Destroy Set to pozwala po prostu tego Skaraba podziubać, podziubać, aż w końcu wydłubać, że tak powiem. Vergis naprawdę mnie zaskoczył. Naprawdę mnie zaskoczył pozytywnie. Także jakby ktoś miał jakieś wątpliwości, takiego Vergisa by miał, myślę, że taki Vergis się przyda. Przyda się ogólnie. Drugim epikiem, którego tutaj sobie wybrałem, jest zdecydowanie, zdecydowanie Skeuramis. Skeuramis już u mnie troszkę porządniej, można by powiedzieć, zrobiony. Porządniej, bo korzystam z niego na hydrze też. Słuchajcie, taki epic wydawał mi się no taki Skeuramis. Skeuramis, który tutaj, jak popatrzymy na jego A1, ma 80% szans na kradzież 15% turnmeterka z zawodnika, którego atakuje i ma 30% szans. No tutaj te szanse też wzrastają wyżej. 30% szans na umieszczenie stuna na jedną turę, jeśli turnmeterek przez ten skill został całkowicie obniżony, czyli jak ktoś miał 15, 10% zostaje uderzony przez Skeuramisa, cyk, stun może wejść, no 20%, ale zawsze jest to 20%. Na A2 mamy atak na wszystkich przeciwników, obniżenie czasu trwania wszystkich buffów ze wszystkich przeciwników o jedną turę. Również tutaj mamy 75% szans na umieszczenie decrease ataku na dwie tury. Filuje tego czempiona turnmetek o 10% za każdy buff, którego czas trwania został obniżony przez ten skill. Jest to umiejętność trzyturowa. Może tutaj nie jest to 100% na decrease speeda, ale ja wam powiem, to 75% i te dodatkowe warunki, obniżenie czasu trwania, fill tego turnmeterka naprawdę jest widoczne, jak on tego używa. To jest tak, że tak, on to tak używa i jak się to zauważy, to widać tego efekt. To widać tego efekt i tutaj na A3 mamy już 100% szansę na prowołka na wszystkich przeciwników na jedną turę, umiejętność trzyturowa. I umieszczenie kontrataku i continuous heala na tego czempiona. I słuchajcie, ja wam powiem tak. Skeuramis nie tylko może przydać się na takiej hydrze i stosować tego prowołka, ale jak ja go czasami biorę na Sintranos. Ostatnio miałem takie piętro, że był Skeuramis, jeszcze chyba Turat, który tam healował i jakieś śmieszne rare championy nie do końca zrobione. I ten człowiek zrobił sam. Wszystko zrobił sam. Skontrolował wszystkie fale prowołkiem. Obniżał turn meter, przez co on był w stanie, jak był uderzany, to zwiększał tak naprawdę no, szybkość swoją, bo obniżając szybkość innych, tak, ten turnmeterek jest w stanie on szybciej dochodzić do tego prowołka, szybciej tutaj dochodzić do tego fill turnmeterka, który ma poprzez obniżenie czasu trwania buffów u przeciwników. Skeuramis 100% pozytywności, słuchajcie, tak mnie zaskoczył. Nie sądziłem. Nie sądziłem naprawdę, robiąc go, że to będzie jakiś człowiek błyszczący u mnie. Ale zdecydowanie go doceniam w tym momencie. I ostatni epic, bo tak patrzę, żeby tutaj się też uwijać z tym, żeby się nie rozgadywać. Trzeci epic, którego wybrałem, myślę, że już bardziej taki oczywisty, jest nim Neldor Rimblade. Neldor, powiem wam, czy on u mnie w Fire Knightie aktualnie nie jest. Ja tego Fire Knighta jeszcze się za niego tak naprawdę nie zabrałem, mówiąc po prawdziwemu. Więc on jest tak zrobiony, no jakoś jest. Speed jakiś ma, to accuracy może nie jest jakieś błyskotliwe, ale jest. No i w Relentless seciku tutaj siedzi. Dlaczego ten Neldor właściwie? Może już wielu z was wie, może nie wie, ale sprawdźmy. Atakuje trzykrotnie <clears throat> w losowym kierunku i każdy z tych hitów ma 40% szans na umieszczenie freeza. I samo to mówisz o tym, że na Fire Knightie Hard ten człowiek może pomóc. Ten człowiek może pomóc, ale to nie wszystko, to nie wszystko, bo tutaj te szanse mogą nie powalać, tak, to 40% szans, ale 3 hity, więc coś wejdzie. Na A2 atakuje jednego przeciwnika czterokrotnie. Pierwszy i drugi hit mają 75% szans na umieszczenie decrease ataku. Trzeci i czwarty hit mają szansę 75% na umieszczenie decrease accuracy na dwie tury. I tamta też na dwie tury. Umiejętność trzyturowa. Poczwórny hit. Na zbijanie shieldów Fire Knightowi tak naprawdę nawet, wydaje mi się, jak teraz o tym myślę, nawet nie hard, bo freeze czyni go dostępnym na hard. Ale jak myślimy nawet o normalu, no to trzykrotny hit na A1, czterokrotny hit na A2 i tutaj mamy jeszcze dwukrotny hit na A3, w dodatku 75% szans na umieszczenie decrease speedu i heal tego czempiona o 30% zadanych obrażeń przeciwnikom. Jest to umiejętność czteroturowa. No tutaj zdecydowanie pomaga to w poradzeniu sobie z falami, tak? Decrease speed, wspaniały debuff, jak wiemy. Chcemy go mieć tak naprawdę zawsze. Można by powiedzieć zawsze i wszędzie. Zawsze i wszędzie chcemy mieć tego decrease speeda. I tutaj mamy pasywną umiejętność, która czyni go jeszcze, jeszcze świetniejszym na tego Fire Knighta Hard, bo kiedykolwiek sojusznik umieszcza Freeza, ten champion ma 30% szans na atak tego zawodnika, na którym, tak, czyli w przypadku Fire Knighta, jeśli taki Gnucior atakuje go, pyk, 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 siada freeze, to ten człowiek ma szansę go zaatakować, dobić, obniżyć mu ten turn meter tym A1. Ja osobiście Neldor tyle razy, ile, ja nie wiem, mam wrażenie, że on jest strasznie często, możliwość jego jest używania nawet na Sintranos właśnie, a na Sintranos on tak samo, z tym decrease speedem, z tym freezem, to jest ktoś, kto pozwala kontrolować falę. Naprawdę skutecznie, naprawdę fajnie, przy tym zadając jakieś obrażenia. Ja Neldora osobiście lubię. Nie wiem jak wy. Może ktoś jest w stanie jeszcze go bardziej polecić, bo wydaje mi się, że gdyby mu troszkę podkręcić speeda, podkręcić mu accuracy, to na takiego Fire Knighta jak najbardziej niech śmiga, niech robi, niech działa. No oczywiście mówimy o epikach, no bo jak wchodzą w grę legendy, do których przechodzimy, no to historia jest zgoła inna, bo tutaj wiecie, epiki po prostu są dostępniejsze dla graczy, którzy zaczynają, którzy no tych książek legendarnych to nie spadają z nieba. Nie spadają z nieba epickie książki już troszkę bardziej są dostępne na naszych kontach, szczególnie jak idziemy dalej z progresem. Trzy legendy. Trzy legendy, słuchajcie, które wybrałem sobie i tak sobie pomyślałem, że ta pierwsza, powiem wam szczerze, że w tą pierwszą nie do końca wierzyłem, że ona tak będzie świetnie działać dla mnie, kiedy jej sojusznika, partnera nie będzie obok. Sobie pomyślałem, że a to pewnie nie to samo, trochę pewnie gorsza, no to wypadałoby mieć tego sojusznika i wtedy będziemy rozmawiać. Słuchajcie, Ankora, wierzcie lub nie, myślę, że przez wielu doceniana i naprawdę, że szacuneczek wzbudza, jak jest ta Ankora. Ale ja się nie spodziewałem, że aż taki szacuneczek u mnie wzbudzi. Ja ją troszkę tutaj... No nie no, jest ubrana jak jest, tutaj ma 200, ile? 45 speeda, HP troszkę mogłoby być zdecydowanie większe, bo 45k nie powala, tutaj 439 resista, bo te resisty tutaj myślę, że dla niej ważne. W Stone Skinie u mnie siedzi. Dlaczego Ankora? Dlaczego Ankora? Słuchajcie, jak ona, no królowa. Naprawdę królowa na arenę. Potrafi taką robotę zrobić, przywrócić kogoś do gry. Dlaczego przywrócić kogoś do gry? No zobaczmy tutaj w ogóle na jej tak naprawdę będziemy czytać samą Ankorę. Nie mamy Narsesa. Może wy teraz jak macie ją w Wolcie też nie macie Narsesa, bo obstawiam, jakbyście mieli, to ona by była zrobiona i ja bym nie musiał wam mówić o jej wartości bez Narsesa. Atakuje jednego przeciwnika po wyksiążkowaniu 50% szans na obniżenie cooldownów losowego z naszych sojuszników skilla o dwie tury oprócz tego czempiona.
Jeśli cooldown jakiegoś skilla, który został, jak to by pomyślnie zadziałało, zresetował się do zera, czyli jest używalny, również healuje tego sojusznika o 10% maksymalnego zdrowia tego czempiona. Słuchajcie, to A1, no trzeba obserwować, jak się jest na arenie, jak ona tylko tak, bo to jest takie niepozorne, taki puk z tej różdżki robi i nagle nad nią się wyświetla decrease, nad kimś się wyświetla decrease cooldown. A tu dwie tury w dół, słuchajcie, dwie tury w dół, idziemy dalej. Na A2 usuwa wszystkie debuffy, pełen cleanse ze wszystkich. Umieszczenie shielda równemu 25% maksymalnego zdrowia tego czempiona na dwie tury i fill turn meterka o 10%. Wspaniały. Też trzyturowy cleanse z shieldem, z fillem turn meterka. To jest takie też niepozorne, ale robi robotę. Nawet ten fill o 10% potrafi zrobić robotę w trakcie walki. No i revive. Revive, jak ja bardzo go chyba nie doceniłem na początku. Powiem wam, że jak teraz na niego patrzę i tego słucham. Trzyturowy. Trzyturowy revive. Sojusznik wstaje, 50% HP, 75% turn meterka. Nie mało. Reset wszystkich cooldownów, wszystkich skillów tego, którego powstał. Słuchajcie, jak tutaj trwa walka. I tutaj mamy jeszcze taką wzmiankę. Po revive'ie decrease turn meterka wszystkich przeciwników o 10%. Słuchajcie, to potrafi tak tutaj zawrócić w głowie przeciwnikom na arenie, ponieważ nasz nuker, jeśli leży nasz damage dealer i taka Ankora mówi mu: chłopie, wstawaj, i puszcza go w walkę. Jak on tyle co uderzył, a on wstaje i znowu może uderzyć tym samym, to, że tak powiem, ludzie w szoku. Ludzie w szoku. Może nie ci ludzie na live arenie, bo się spodziewają, co nadchodzi, ale ja to jestem w takim szoku, jak jej czasami używam i świadomie się tam zastanowię, jak to wszystko tutaj pięknie działa. Mamy tutaj też pasywną umiejętność, słuchajcie. Kiedykolwiek przeciwnik próbuje umieścić Feara, True Feara, Freeza, Provoke'a, Sleep, Stun, Petryfikacja, trochę tego jest, na naszego sojusznika z największym crit damage'em te debuffy przeniesione są na tego czempiona. Co to robi? Jak ona ma duży resist? No to słuchajcie, podziękuję. Dzięki, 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 ale nie, dzięki, ale nie, dzięki, ale nie.
Tak ona strzeże. Filluje turn meterek o 50%, jeśli ten champion traci, tak? Traci turę w wyniku tutaj tych debuffów, jeśli one na nią siądą, tak? Mamy stuna, to są buffy, które po prostu nam niejako no blokują nasz ruch, więc tutaj ten fill turn meterka jest i no tutaj mamy już Narsesa, to już nas nie interesuje. Ankora cudowna. Ankora cudowna, jak najbardziej polecam wyciągnąć ją z Volta, ale ja gadam długo, za długo zdecydowanie namawiam chyba was do tych czempionów, więc musimy przyspieszyć tempo, bo jeszcze dwa przed nami. A następną, same kobiety wam powiem. Następnym legendą Eostrid. Eostrid, która u mnie jest tutaj w Merciless, tylko po to, żeby mieć szansę na obniżenie cooldownu jedną turę, jeśli zadaje obrażenia, a ona powoli te obrażenia zadaje. Jakieś zadaje, tak? I A2, i A1, a dlaczego jest taka cudowna, dlaczego jest taka piękna? No może od A3 zaczniemy od końca. Increase speed, słuchajcie, increase attack na wszystkich sojuszników, fill turn meterka o 15% i ekstra tura. I to jest umiejętność, która czyni, wydaje mi się, że jak widzimy ekstra tura, jak widzimy takie buffy, fill turn meterka, to już ten champion jest po prostu lepszy. Już jest lepszy, już powinien być przez nas doceniony, a jak popatrzymy tutaj, że to jeszcze jest decrease D-speed i weaken, jak fajne buffy i debuffy ona daje. Jak naprawdę świetna. Na trzyturowej tutaj umiejętności. Obniżenie też turn meterka o 15%. Ona nie tyle jest dostępna w PvE tak naprawdę, na dungeonach, na kontroli fal, na wsparciu naszych sojuszników, jak i debuffach przeciwników, jak i na PvP tak naprawdę. Nieraz ją też widziałem, że po prostu jest dostępna tam. Szczególnie, że widzimy tutaj aura na arenę 28%, że ona potrafi ustawić team. Potrafi. No, increase speed, increase attack, fill turn meterka i mamy jeszcze ekstra turę, żeby tutaj obniżyć turn meter przeciwników, speeda, decrease speeda dać i weaken. No to przecież to już jest ustawienie. To już jest ustawienie. Jakby ona była szybka, no to jak tutaj łatwo można się na początku bitwy już ustawić. No a jeden tutaj może nie jakaś rewelacja, nie jakaś świetność, ale też pomagające no uśpić kogoś po prostu do snu. I tutaj jeszcze jest taka wzmianka, że szansa rośnie, kiedy przeciwnik jest pod wpływem decrease speed albo weaken, czyli debuffów, które ona ma. Mamy tutaj jeszcze umiejętność pasywną, że kiedykolwiek ten czempion lub sojusznik ma podwyższony turn meter, healuje wszystkich sojuszników o podstawę jej maksymalnego zdrowia. I tutaj wartość procentowa tego heala jest równa do połowy turn meterka, do połowy tego procenta, który rośnie turn meterek. Czyli jak ona tutaj ma tak, nie, tu mamy decrease, tu mamy increase, bo tutaj można, jak ktoś ją ma, ktoś ją używał, to mógłby się zacząć zastanawiać, tak jak ja na początku się zastanawiałem, czego im się podwyższa HP? O co tu chodzi? Ja tak czasami mam, że słuchajcie, zrobiłem kogoś i dopiero później zauważam wartość w trakcie, jak korzystam. I lubię się tak pozytywnie jeszcze bardziej nastawić, bo do Eostrid byłem raczej pozytywnie nastawiony, jak ją robiłem. Raczej pozytywnie. I ostatni już słuchajcie, bo tu 23 minuty już z wami jestem, no ale no gaduła taki jestem czasami, gaduła, no ale mówię wam raczej o takich czempionach, które naprawdę z serducha polecam. I tutaj trzecia, niezrobiona, to mnie najbardziej chyba rozwala w niej. Oella, która nie byłem totalnie pewien. Totalnie nie byłem pewien, czy ją robić, czy nie robić, czy ona będzie dobra, czy niedobra, czy mi się przyda, czy mi się nie przyda. Więc ona dalej jest w takim ubraniu, które totalnie do mnie nie przemawia. Jest do zmiany, do przebrania, bo ona nie zasługuje na takie. Nie zasługuje. Wierzcie mi. Słuchajcie, to ja wam powiem szczerze. Ja nie wiem, czy jak ja ją wrzucam do bitwy, to ja nie wiem, czy mam kogoś dostępnego, no Truata jeszcze tak nie przetestowałem, to tak healuje jak ona. To tak wspomaga drużynę. Słuchajcie, tutaj mamy A1, 100% szans na umieszczenie decrease speeda na dwie tury, jak atakuje. No to wyobraźcie sobie, ona to potrafi rozdawać, naprawdę. Boom, boom, ty masz, ty masz, ty masz. Decrease speed wspaniały, tak, na A1 wspaniały. Na A2 heal 30% maksymalnego zdrowia sojuszników, tak? Czas trwania podwyższono wszystkich debuffów o jedną turę. Umiejętność trzyturowa. Heal tutaj jeszcze rośnie. Fill turn meterka 30%. To jest naprawdę kawał fill turn meterka to jest. Uwierzcie mi. I również umieszczenie Increase Resistance na wszystkich. Też umiejętność trzyturowa. Ja jak już mam takie dwie, trzy turówki, to ja już tak rozważam, że to jest warte przetestowania.
Jak ktoś OL z was trzyma. Bo ona chyba fuzją była? Możecie mi przypomnieć, czy była, bo ja po tą fuzję nie poszedłem. Ja ją wylosowałem, pamiętam chyba z Extra Legendary Event. I nie wierzyłem w jej wartość. No 908 reviews tutaj też myślę, że szału nie ma, jak się na to... No nie no, 4,8, 4,8. No. Mamy tutaj jeszcze pasywną umiejętność. Kiedykolwiek sojusznik traci 15% lub więcej maksymalnego zdrowia jednego hitu, jednym hitem. Umieszcza Continuous Heala na tego sojusznika na jedną turę. Umieszcza, no tutaj już wzmianka o Ultanie, który ja w ogóle tutaj nawet nie patrzę. Ten Ultan mi jest zupełnie niepotrzebny i to jest właśnie chyba to, że mam czasami takie nastawienie może do tej niedawnej, co z Timitem, już zapomniałem, Keiry, czy jak ona się nazywa, też się może przekonam, słuchajcie, bo chyba miałem takie nastawienie, bo widzicie, tutaj jest partnerski champion legendarny, u Ankory też, więc ja miałem takie, a trochę wartość chyba ich maleje, jak one są same. Nie maleje. Nie maleje, słuchajcie. OL, nie wiem, może ktoś z was korzysta, może ktoś z was widział, ale naprawdę potrafi utrzymywać drużynę niesamowicie z tym filturmeterkiem, z tym healem, jak ona mieli te tury, jak ona rozdaje, jak ona tutaj podwyższa czas trwania jeszcze. Naprawdę mi zaimponowała i teraz jak tak nawet o niej mówię, to gdzieś chyba mam taką wewnętrzną potrzebę, żeby ją przebrać i gdzieś ją wrzucić. Gdzieś ją wrzucić, żeby chyba może zirytować. Tak mi się zdaje, że ona jest taka irytująca. Że ona z tym filtrmeterka, z tym healem, z tym rozdawaniem, z tym continuous healem, że ona potrafi, że ona ma w sobie coś. Ma w sobie coś, że może być irytująca. Słuchajcie, to jest moja trójka. To jest moja trójka legend, to jest moja trójka epików. Ja wiem, że się rozgadałem. Jak ktoś dotrwał do końca w tej mojej gadaninie, szacuneczek. Dziękuję bardzo za oglądanie. To by oznaczało, że może było warto wysłuchać, może kogoś namówiłem. Możecie dać w komentarzu, z chęcią zobaczę wasze takie zaskoczenia. Ja mam jeszcze w wolcie parę takich kąsków, które planuję zrobić, tylko po to, żeby zobaczyć, czy mnie właśnie w taki sposób no, nagrodzą, można by powiedzieć, zaskoczą, że będą dla mnie bardziej używalni niż sądziłem na pierwszy rzut oka. Jak wy macie takich zawodników, to z chęcią poczytam o nich w komentarzu. Może mam kogoś, może mnie namówicie. Ja też otwarty tutaj, wszystkich nie testowałem, przecież wiecie. No, jak się podobało, to zostawcie sobie jakiegoś lajkosa, komentosa czy subito i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.